Siemaneczko, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszamy Was do oglądania naszego vloga z dzisiejszego dnia. Opowiem Wam troszeczkę, co będziemy robić. Mianowicie nasz plan jest taki, żeby dokończyć nasz kalendarz adwentowy, gdzie właśnie Angela poszła do sklepu pokupować troszeczkę produktów do tego kalendarza naszego. Później mamy zamiar też dokończyć paznokcie, bo jedną rękę już zrobiłam, jeszcze drugiej nie dokończyłam. A później mamy zamiar myć tutaj okienko na wystawie. Pójdziemy do domciu, tam będziemy gotować obiadek. Zjemy obiadek, odpoczniemy troszeczkę i zabieramy się za przemeblowanie sypialni i salonu. I ściągnięcie oczywiście dekoracji halloweenowych, bo już jakby nie patrząc się Halloween skończył, więc za niedługo będziemy też wyciągać rzeczy świąteczne. Resztę zobaczycie na filmiku.
Ten kalendarz się na razie tak prezentuje, ale będą w nim słodycze. Kinderki, nim dwa, Watersy. No, będzie myślę, że gitas. Tak?
Yes.
Yes. Mega, 12, 16 czekoladek. A to tak jest. No i taka...
<laughs> Patrzyłaś, czy pudełko jest tam w pudełku coś.
I cukiereczki mamy w środku. Teraz to trzeba ładnie wyciąć, wkleić i pokażemy Wam efekt końcowy, bo nie będziemy Was spamować tym, jak też to robimy w całości. Teraz jest dwa, to tu będzie trzy pod spodem.
Podwóją?
Mhm. Czwórka na samej górze, czy nie? Czy na samej...
Robienie paznokci przekładamy na jutro, prawda?
Tak.
Prawda?
Tak.
No i idziemy do domciu zjeść obiad. Potem bierzemy się za sprzątanie. I może wieczorem puzzle poukładamy.
Tak, bo zaczęliśmy i jeszcze nie dokończyliśmy,
Zrobimy sobie grzane winko.
bo nie mieliśmy czasu.
Zrobimy sobie grzane winko i sobie poukładamy puzelki. Tak?
Jest.
Zgadzasz się z tym?
Tak.
Obiad zrobiłam i teraz lecę po Klaudię do pracy. Bo!
Hejo.
Gdzie jesteś? Nie widać cię.
Widać mnie?
Nie da się. Kukuk! Jaki maluszek. I możemy się wam w końcu pochwalić naszą choinką.
Kalendarzem.
No i kalendarz, tak, choinka, kalendarz dwa w jednym. Jest mega. I tu mamy przód. I tu będziemy szukać, nawet dzwoniące z tej torebki. Tu będziemy szukać prezentów, potem z tyłu odwracamy i z tyłu będziemy wyjmować. A z tyłu prezentuje się tak. Prawda, że cudowna. No i nasz kolejny kalendarz adwentowy jest gotowy.
Bingo!
No, mega jest. Idziemy jeszcze po jedną rzecz do Klaudusi, do kalendarza adwentowego. Nie może wiedzieć co, ale idzie za mną. Ciekawska. I zapiekanka gotowa. Będziemy teraz wcinkać. Jeszcze zanim Klaudia jeszcze natrze sera. I mówi, że za taki kawałek sera.
10 zł paranoja.
No właśnie. Paranoja. Zabieramy się za zdejmowanie dekoracji halloweenowej. Ej, trochę szkoda. No ale cóż. Trzeba to pozdejmować w końcu. Stwierdzamy, że tu się mega pusto zrobiło. No nie, Klaudia?
Jest, no jak najbardziej.
Mega pusto. Będziemy się brać za składanie puzli.
Tak właśnie.
A my jeszcze sobie tego grzane wino zrobiłyśmy. Układamy puzelki.
No i zostało jeszcze mi pomyć podłogi i gitara.
Pora się ogarniać, bo wyglądam jak stąd nie wracać. I lecimy do szkoły. To co? Ja już gotowa. Idę zobaczyć, czy Lala się ogarnęła. I idę wziąć tabletkę, bo od rana obudziłam się z potwornym bólem brzucha. Masakra. My już idziemy do szkoły. Lala, wyspałaś się?
Nie.
Nie?
No nie.
Nie wyspałaś się? No to niedobrze. Idziemy do szkoły. Później będziemy wracać, to kupimy coś na obiad. I zaczniemy gotowanko. Lala zaprowadzona. My w międzyczasie idziemy na zakupy. Zrobimy zakupy na obiad. Robimy dzisiaj gołąbki. Uwielbiam. Zrobimy gołąbki. W międzyczasie zrobimy kawkę śniadanko dla księżniczki, która jeszcze śpi. I później będziemy lecieć do pracy. Śniadanko jest zrobione. A teraz jeszcze w międzyczasie obudziliśmy Fabisię.
Heja!
Właśnie tak. I idziemy budzić Angelę.
Klaudusia została w domciu, żeby zrobić do końca gołąbki. Ja wróciłam do pracy i jeszcze troszeczkę będę ją kończyć i w końcu pójdę jej pomóc je robić. O ile już nie zrobię ich wcześniej sama. <laughs> Kalendarz już jest gotowy, ta choineczka nasza. I w sumie pokażemy tak w całości wszystko w naszych vlogmasach, które zaczną się już od 30 listopada. Tak, będziemy Wam dawać znać. No, będzie mega. Powiem Wam, że dużo mam pomysłów na vlogmasa i to będą filmy dzień w dzień, które będziemy dodawać codziennie wieczorem. Będzie się działo, także będą też kalendarze adwentowe, które już mamy popakowane. Zostało tam tylko dokupić parę rzeczy, ale już jest i wszystko, ile tych kalendarzy będzie, wszystko będzie we vlogmasie. Teraz Wam nie będziemy pokazywać, bo w międzyczasie co nagrywałyśmy vlogi, jeszcze tam pakowałyśmy te nasze kalendarze, ale to wszystko właśnie będziemy pokazywać Wam w vlogmasie, nasze przygotowywania, właśnie żeby robić te kalendarze, przygotowywania do świąt, także żebyście pamiętali być na bieżąco w naszych vlogach, będziemy Was informować o wszystkim. No tak, tymczasem ja się zabieram za pracę. Klaudia gotuje w domciu i będziemy pokazywać Wam, co dalej robimy. Ogólnie dzisiaj się obudziliśmy obie w takim ciężkim, może nie nastroju, ale Klaudię brzuch bolał. Ja się czułam, jakbym tak od siebie wychodziła trochę. Taka pogoda też w ogóle dzisiaj jest okropna, bo pada. No, jest mega zimno.
A ją trzeba sobie jakoś poprawić nastrój, może wieczorem coś fajnego sobie zrobimy, może pogramy coś z dzieciakami. Będziecie widzieć we vlogu dalej. Idziemy po pianki. Piankę do golenia, do testu.
Będziemy robić, co będziemy robić?
Test kul śnieżnych. Te czedarskie. Albo coś takiego. Rozświetlacz. No. Ty będę miała. I te. Są czedarskie. Co ciocia robi?
Gotuję gołąbki, mój najulubieńszy smak.
A co mama robi?
Nagrywa.
I?
Nie wiem.
Uczę się z tobą angielskiego. Będziesz umiała?
Tak.
A potem ci sprawdzian zrobimy z ciocią.
Co?
Miłej nauki. Miłej nauki, a nie krzycz. Ja już myślałam, że ona uderzy głową w te drzwi. Ej, serio. Tak szczerze, ale to tutaj jest tak pobazgrolone. Naprawdę. I piszę jeszcze tutaj dokończ. Mnie zastanawia jedna rzecz, gdzie to dziecko ma to dokończyć. Bo już nie ma gdzie pisać. Widzisz ty to?
No.
No i gdzie ona to ma napisać? Jak pani zrobiła za nią zadanie po śladzie? Pozdrawiamy nauczycieli. To nie ma jak, bo to jest...
Jak tu ma zaznaczone? Tu niby to...
No to może zrobić to jedno zadanie, ale...
Ale przecież to zrobiła ona, ta babka.
A <laughs> nauczyciele są najlepsi.
Dorysuj pogodę. Wszystko jej pozaznaczała. Tu ma napisać po angielsku to, co ona napisała po polsku. Ale lol, żal.
Nie idzie zrozumieć nauczycieli niektórych.
Nie.
Nie, rodzice potem nie nadarzają nad tym. I tak się gotuje sosik do gołąbków. Dajcie znać w komentarzu, czy wy jecie nie z makaronem, z ziemniakami jeszcze ludzie jedzą gołąbki, nie?
Mhm.
A ty jesz z ziemniakami?
To.
Ty?
Na różnie.
No. Już nie dajcie znać, piszcie, czy wy też jecie z ziemniakami gołąbki, czy też nie.
Klaudia tam gotuje, a ja jeszcze poszłam spakować jeszcze jeden kalendarz adwentowy, którego nie mam do końca, jeszcze mi tu dużo brakuje. A do Klaudii brakuje jeszcze jednej rzeczy i nie wiem, co mam kupić. Odpoczywamy. Klaudusia odpisuje na wasze komentarze i wpada na wasze konta. Przejęła moją robotę. U kogo teraz jesteś?
Jak go ma? Adaś.
Pokaż.
Adaś.
U Adasia jesteś. No, pozdrawiamy Adasia. I odpoczywamy, a potem będziemy robić test kul śnieżnych, bo potrzebujemy przetestować, czy to działa, żeby dzieciaki mogły sami potem wykonać te kule. A jak twój brzuszek?
Boli mnie.
Boli już cały dzień cię boli. No dobrze. Co robisz?
Układam puzzle. A co?
Nic. Teraz siedzimy nad puzzlami.
Kładam.
Może to ułożymy, jeszcze dajemy sobie, ile dajesz, że ułożymy.
Nie wiem, no jakbyśmy to ułożyli, to byłaby gitara, nie?
No ale ile dajesz na ułożenie puzli?
Myślę, że jeden dzień.
Tak, tak.
No.
Optymistycznie patrząc na to.
Optymistycznie.
Będzie to piękne. Stara się nie umie dźwignąć. Zaraz podokuczam. Ale to ładne.
Jeszcze na sam koniec chcielibyśmy pozdrowić naszą subskrybentkę Sweet Dreams. Dziękujemy za miłe komentarze. Zatem, kochani, kończymy naszego dwudniowego vloga, ponieważ wczoraj nie dokończyliśmy ze względu na przemeblowanie. Także zapraszamy do oglądania. Zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału, plus wpadania na TikToka, Snapchata i Instagrama. Także dobranoc, miłego wieczorku. Bye!